Witam na moim kanale. Dzisiaj zapraszam na makijaż dzienny paletą Dessi Nudes Ecstasy. Będzie to lekki makijaż z odrobiną błysku, także jeżeli taka tematyka Was interesuje, to koniecznie ze mną zostańcie i zapraszam do oglądania dalej. Na powiece mam już korektor. Jest to korektor Eveline Liquid Camouflage w odcieniu zero trzydzieści. Troszeczkę sobie ten korektor doklepię. Makijaż zacznę od tego cienia. Ten cień nakładam na zewnętrzny kącik i załamanie powieki. Maty w tej palecie się dosyć mocno sypią, więc tak sobie go doklepuję na dłoni, żeby on mi się nie osypał. Ale są ładnie napigmentowane i bardzo ładnie się blendują. I ten cień w załamaniu blenduję w stronę wewnętrznego kącika. No zobaczcie, jak on się ładnie blenduje. Bardzo ładny odcień w ogóle ma ten cień. Bardzo ładny odcień ma ten cień. No ale tak jest. Ten sam cień od razu nakładam na dolną powiekę i łączę z górną. I tutaj na górnej powiece ten cień blenduję sobie do środka powieki. I to samo od razu na drugim oku. Zobaczcie, to jest jeden cień, a jak on się pięknie blenduje. Tak jak mówię, te maty się pylą, dosyć mocno się pylą, ale przez to, że one się tak ładnie blendują i są ładnie napigmentowane, to to pylenie można im wybaczyć. No i w ogóle ta paleta jest prześliczna. Od razu dolna powieka. Deszcz zaczął padać, więc możecie słyszeć jest stukanie, bo mam tutaj okno dachowe.
Zawsze podobały mi się okna dachowe, a teraz jak mam, no to widzę, że te okna mają pewne wady. Właśnie na przykład jak jest deszcz, to dosyć mocno to słychać. Ale jest to też przyjemne. Zobaczcie, nałożyłam na razie jeden cień, ale on jest przepiękny. W ogóle ta paleta ma wszystkie cienie bardzo ładne. Jak ktoś lubi nudziakowe makijaże, to myślę, że będzie z tej palety zadowolony. I te cienie tak samo wyglądają w palecie jak na powiece. Teraz biorę sobie ten troszkę jaśniejszy cień i rozblenduję ten poprzedni. On się również pyli. W ogóle wszystkie maty się tu pylą. To jest taki brzoskwiniowy beż. I tutaj blenduję w stronę wewnętrznego kącika. Ja mam dosyć mocno opadającą powiekę, więc muszę cienie nakładać powyżej załamania powieki, żeby w ogóle było je widać. Bo jeżeli bym nałożyła tylko tutaj na ruchomą powiekę, to w ogóle nie byłyby widoczne. Niestety, no takie są wady z, y, takiej powieki, która opada, opadającej powieki. Cienie się blendują przepięknie. Teraz biorę ten jasny cień i tym cieniem tutaj sobie rozjaśniam wewnętrzny kącik. I tutaj schodzę nim również troszeczkę na dół. I tutaj też sobie rozjaśniam. I blenduję ten cień w kierunku środka powieki. Tutaj też sobie troszeczkę to rozjaśniam. I blenduję te poprzednie cienie. Tą paletą można stworzyć bardzo dużo makijaży. Ona jest przepięknie skomponowana. W zasadzie niezależnie od tego, który cień z którym połączymy, to będzie to dobrze wyglądało. No zobaczcie, jak to się ładnie blenduje.
Nakładam minimalne ilości tego cienia, żeby on mi się nie osypał i go sobie dobieram. Tutaj od razu sobie wyczyszczę. Wracam do poprzedniego pędzelka i to sobie jeszcze blenduję. Już nie dokładam cienia na pędzel, tylko tym, co mi zostało na pędzelku. Teraz tym brązowym cieniem przyciemnię sobie linię rzęs. Tutaj odrobinę go wyciągam w zewnętrznym kąciku. To jest bardzo ładny odcień brązu. On nie jest ani zbyt chłodny, ani zbyt ciepły. Nakładam go bardzo niewielką ilość na pędzel. I tym pędzelkiem sobie wyciągam ten cień tutaj w zewnętrznym kąciku kurze, kąciku, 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 kąciku oka. Ja tych cieni nabieram na pędzel minimalne ilości, bo one, tak jak mówi się, dosyć mocno pylą. Lepiej sobie dobrać, niż później osypkę usuwać. I wracam do tego poprzedniego pędzla i to sobie jeszcze blenduję. Teraz połączę sobie te dwa matowe cienie, które się bardzo mocno pylą. Ciekawe, czy to widać w ogóle w kamerze, ale pylą się bardzo mocno. I tu sobie wyczyszczę ten makijaż.
I tutaj jeszcze troszeczkę to rozblenduję. Już nie dokładam więcej cienia na pędzel, tylko tak blenduję resztką, którą mam na pędzelku. Przyszedł czas na błysk. W wewnętrznym kąciku nałożę sobie ten błyszczący cień, który się pyli. Troszkę go sobie odbijam na dłoni i go sobie nakładam. Błyski w tej palecie zdecydowanie lepiej nakładają się palcami. Zresztą ja wolę błyski nakładać palcami, ale najpierw chcę nałożyć go w takiej bardzo minimalnej ilości. No jak będzie trzeba, to go dołożę. I go tak blenduję w kierunku środka powieki, ale tak minimalnie blenduję. To jest taki bardzo drobinkowy cień i on się sypie. Zresztą w ogóle sypią się te błyski. Ale są piękne, naprawdę są piękne. Ja go tu sobie dokładam, bo ja lubię bardziej błyszczący makijaż. I teraz wracam do tego cienia i łączę go z tym. I tu sobie jeszcze troszeczkę to rozblenduję. Ale tak tyci, tyci. Tak wygląda skończony makijaż. Rzęsy wytuszowałam, nałożyłam bazę z Essence, tusz Eveline Variette. Na linię wodną nałożyłam cielistą kredkę z N A M. Na ustach mam błyszczyk Claresa w odcieniu zero osiem. Na dzisiaj to już wszystko. Mam nadzieję, że taki makijaż przypadł Wam do gustu. W opisie znajdziecie link do tej palety. Dajcie proszę znać w komentarzach, co sądzicie o tej palecie, czy ją macie. Napiszcie również, jak podoba Wam się taki delikatny makijaż. Jeżeli film Wam się podobał, to proszę o łapkę w górę i subskrypcję kanału. Dzisiaj dziękuję za oglądanie i zapraszam do następnego filmu.